Siema wszystkim, tutaj Zerker, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Gothic 1. W ostatnim odcinku zwiedziliśmy cmentarz orków i teraz wracamy zdać Kor Angarowi raport. Oczywiście drogę przyspieszę, ponieważ nie ma potrzeby jej pokazywania. Tak więc pyk.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Okej, już jesteśmy. Teraz do Kor Angara.
Jeśli myślisz, że...
Kiedyś takie sprawy
To nie
Byłem na
załatwiało się inaczej.
mój problem.
cmentarzysku orków. Tam nic nie ma. Ani śniącego, ani znaku, nic.
A co z Balem, Lukorem i strażnikami?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wszyscy zginęli.
Ludzie zawsze gadają.
Zginęli? Ale dlaczego? Co się stało?
W jaskiniach aż roiło się od orków. Wybili straż świątynną do nogi.
Mam już dość tej paplaniny.
Tylko ja i Bal Lukor wyszliśmy z tego cało. Ale nagle Bal postradał zmysły.
Ludzie zawsze gadają.
Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to polecenie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem swojej misji.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie wierzę, żeby błogosławiony wpływ śniącego mógł go popchnąć do tak brutalnego
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
działania. To nie może, nie może! Nieważne. Najważniejsze, że zamiar Bala Lukora się nie powiódł. Teraz naszą jedyną nadzieją jest Y'Berion.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Co słychać u jaśnie oświeconego?
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Nie budzi się
Myślałem, że to się skończyło już
obcych.
i z godziny na godzinę jest coraz słabszy.
dawno temu.
Wiem, jak można go zbudzić, ale potrzebuję twojej pomocy.
Co mam zrobić?
Przynieś mi 5 najmocniejszych ziół uzdrawiających, jakie można znaleźć na bagnach.
Może.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Śpiesz się!
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Więc okej, teraz nasze zadanie polega na przyniesieniu dla Kor Angara ziół, które pomogą nam obudzić Y'Beriona.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Są one całkiem ciężkie do znalezienia, ponieważ są one na bagnach, ale my możemy zrobić taki trik, że
To nie mój problem.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
jeżeli nie jesteśmy w stanie ich znaleźć, to po prostu możemy wrócić do Kor Angara i powiedzieć, że po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Wtedy każe on nam iść, znaczy się, może niekoniecznie każe, po prostu powie nam, żebyśmy poszli do Fortuna, może mu jakieś zostały. I Fortuno będzie te 5 ziół mieć.
Zachowaj to dla siebie. To się już więcej nie powtórzy.
Ale aby ta opcja dialogowa, w sumie pokażę wam, jak to jest na bagnach, więc przyspieszę troszeczkę drogę na bagna, więc pyk.
W dzisiejszych czasach na nie.
Okej, wyciąłem jednak tą drogę na bagna, ponieważ <laughs> nie mogłem ich znaleźć, tak. Więc teraz zajmiemy się szukaniem ziół. Jeżeli ich nie znajdziemy, po prostu pójdziemy do Fortuna.
Trzeba poszukać pod każdym drzewem. Ale wątpię, żeby tu jakieś były. To są te słabe. My szukamy zioła uzdrawiającego. O Boże, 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 Boże. My szukamy zioła uzdrawiającego, które ma 4 liście zielone i 4 liście pomarańczowe. To jest najmocniejsze źródło, znaczy, zioło uzdrawiające. Powinno tutaj być, ale jakoś... O, widzę, tam jedno jest. I mamy znaleźć takich 5. Jest to całkiem ciężkie zadanie dla ludzi, którzy nie potrafią szukać, ale tu są już 4. Wystarczy troszeczkę połazić i mamy już troszeczkę pewną część. Może mamy jeszcze jedno, to nie musiałem szukać tego A, nie, nie mam. Ale dają całkiem duży bonus PZ, punktów życia. 49, podczas gdy esencja uzdrawiająca daje nam 50, więc normalnie moglibyśmy się tymi ziołami podleczać, więc to bardzo interesujące. Węże bota na razie zostawimy w spokoju, chociaż chyba teraz byłbym w stanie jej pokonać. I tu jest chyba... jest. To jest piąte zioło uzdrawiające. Więc okej. Ten odcinek ma na celu pokazanie, jakie są możliwe dwie ścieżki znalezienia tych ziół. A, i w tamtej chatce mamy takiego chyba pana, który się chowa przed krwiopijcami, albo coś w tym rodzaju. Nie chcę się teraz do niego gadać, ponieważ to strata czasu. I tyle. Nie lubię brodzenia w wodzie, zwłaszcza kiedy nie jest to potrzebne. To bardzo wolne. O, okej. Wchodzimy i wracamy do Cor Angara. Jeszcze pokażę tą drugą możliwość. Jak dam radę. Zapiszę po prostu przed oddaniem ziół. Otrzymałem pod filmem komentarz, jeżeli chodzi o almanach, o jaskinię goblinów. Ktoś napisał, że dla dobrze wyszkolonego wojownika ta jaskinia nie jest problemem, ale ja nie jestem dobrze wyszkolonym wojownikiem, jestem magiem, który ma dupną magię i jego zbroja nie jest za bardzo twarda. Więc może masz rację co do tej dobrze wyszkolonej postaci, ale ja nie jestem bardzo dobrze jakąś specjalnie wyszkoloną postacią, więc przepraszam, że jeżeli jestem za słaby i tyle. Więc okej, już się zbliżamy do Korangara.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Aha, i co do komentarzy. Piszcie takie komentarze, jeżeli coś wam się nie podoba, coś wam się podoba, bo wtedy to są dla mnie wskazówki i mam o czym rozmawiać na przykład w drodze, po
To się chyba Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Jeśli myślisz, że...
prostu w drodze w grze. I tyle. Poza tym bardzo lubię czytać wasze komentarze. Motywują one bardzo do pracy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak więc Cor Angar.
Paplaniny.
Mam już dość tej paplaniny.
Zaraz. What the fuck?
Gdzie mogę znaleźć te zioła?
Poszukaj na bagnach za obozem. Musisz się zapuścić dość daleko, więc uważaj na błotne węże.
Jeśli myślisz, że...
I nie trać ani chwili. Idź już!
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
No ale ja już znalazłem te zioła. No nie.
Jak rozpoznam te zioła?
Przypominają gwiazdę z 8
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To się chyba nigdy nie skończy.
zielonymi i pomarańczowymi liśćmi. Ruszaj w drogę.
To się już więcej nie powtórzy.
No dobra, a teraz mogę ci je oddać? Jak to nie znalazłem?
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Co?
To nie było zbyt mądre.
Znalazłem nie to zioło, co trzeba.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
O Boże, dobra.
Tak długo jak...
Nie, inaczej. Inaczej.
W tej historii musi być jednak...
Przepraszam za tego faila. Więc ja wytnę ten moment, kiedy ja idę po to ostatnie zioło.
Zawsze to samo. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wrócę i oddam te zioła, więc szybkie cięcie. Okej, znalazłem drugą taką jakby wysepkę z tymi ziołami, więc szybko je zbiorę. Na pewno zielarzem to ja nie zostanę. Okej, więc szybko wracamy do obozu bractwa. Coś tam się świeci. A, to jest jedna z tych pochodni, więc sekundka. Do Korangara idziemy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Okej, teraz już mam wystarczającą liczbę roślin, więc mam nadzieję, że w końcu wykonam to zadanie.
Od co?
Y'Berion się chyba troszeczkę naczekał.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Mam już wszystkie uzdrawiające zioła dla Y'Beriona.
To się chyba nigdy nie skończy.
Dobra robota.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Y'Berion zbudził się na chwilę tuż przed twoim przybyciem.
Powiedział coś?
Tak.
To nie było zbyt
Powiedział, że
Czekaj, lepiej
mądre.
śniący nie jest tym, za co go uważamy.
się w nic nie pakować.
Pod żadnym pozorem nie wolno nam go zbudzić.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że dla biednego Y'Beriona nie jest jeszcze za późno.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mam już dość tej paplaniny.
Od co?
Y'Berion nie żyje. Nasz duchowy przywódca odszedł w
To się chyba nigdy nie skończy.
Może.
zaświaty. Nawet twoja błyskawiczna pomoc nie mogła zapobiec jego śmierci.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
I co teraz będzie?
Zawsze ufałem Y'Berionowi. Tuż przed śmiercią kazał nam upatrywać nadziei
Nie powinieneś wierzyć we
Lepiej się do
ocalenia w planie
wszystko.
tego nie mieszać.
ucieczki opracowanym przez magów wody.
Dlatego powinniśmy wesprzeć magów wody w ich dążeniach.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Przyda się im kamień ogniskujący i almanach, ale te są wciąż w rękach Cor Kaloma.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
A gdzie jest Cor Kalom?
W
obcych.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
gniewie zebrał oddział strażników świątynnych i wyruszył na poszukiwanie śniącego.
Niech to szlag. I jak teraz odzyskamy kamień ogniskujący?
Mam już dość tej paplaniny.
Zdaje się, że kamień i księga są wciąż w jego laboratorium.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Masz tu klucz do skrzyni.
Okej, więc co do tej błyskawicznej pomocy.
Jeśli myślisz, że
Dobra, lecimy na bagna. Wracamy, 4 zioła. Kurde, dobra, znowu wracamy po jedno ziółko.
w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jeszcze zobaczymy, co ma handlarz. No dobra, możemy już iść.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Okej.
Jeszcze coś.
Tak.
Weź tę magiczną runę jako symbol naszej wdzięczności za twoje
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
dokonania. Pozwoli ci ona w dogodnej chwili przeteleportować się na świątynny dziedziniec.
To nie mój problem.
Dziękuję.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Okej, więc ten zapis już zapiszę jako rezerwa, jakby mi coś się spartoliło. I teraz pokażę wam drugą możliwość, więc sekund. Okej, wyrzućmy te zioła teraz na ziemię, jak się da.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra, po prostu zjem.
Jeśli myślisz, że...
Tak, żeby zostały 4, ponieważ zapomniałem, jak się wyrzuca.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No i teraz nie znalazłem jeszcze potrzebnej ilości ziół.
Inni nie powinni wiedzieć.
Nie znalazłem jeszcze potrzebnej ilości ziół.
Może.
Może Fortuno, handlarz ziołami, ma trochę w swoich zapasach. Pośpiesz się, potrzebuję 5 ziół i Y'berionowi nie zostało
Tylko zachowaj to dla siebie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
już zbyt wiele czasu.
Szybko, po zioła do Y'Beriona. Tak, do Y'Beriona, do Fortuna, przepraszam. Tak więc zastanawiam się, czy ilość doświadczenia, którą otrzymamy przez rozwiązanie tego problemu w ten sposób, się zmieni. Więc lecimy do Fortuna. Jest to bardzo szybka droga, to jest naprawdę sekundka, żeby zrobić to zadanie w ten sposób. Fortuno.
Przyszedłem po moją codzienną porcję ziela.
Proszę bardzo.
A, nie, inaczej. Musimy kupić to zioło.
Chcę coś kupić.
Czego szuk?
Musimy kupić to zioło. Ma idealnie 5, więc je kupimy. W sumie to kupię jedno. I te zioła pojawiają się u Fortuna dopiero kiedy... Nie kupiłem. Dopiero kiedy
Chcę coś kupić.
Czego
powiemy Korangarowi, że nie możemy ich znaleźć. Dopiero wtedy one się pojawiają u Fortuna na sprzedaż, więc... Pomyśleli troszeczkę. Co ja właśnie sprzedałem? A, miecz śmierci. A w sumie tak to jest tam rezerwowy zapis, więc mogę robić co chcę. Okej, przyjmij. Lecimy do Angara. Ten odcinek nazwę albo Mistrz Zioła, albo Ziołowy Fail, albo Nigdy nie zostanę zielarzem. Zastanowię się przy renderowaniu. Ale teraz do Korangara.
Ludzie zawsze gadają.
W końcu już nie będziemy mieli nic do roboty w obozie bractwa. Naprawdę mam dość.
Pewnie masz rację.
Mam już wszystkie uzdrawiające zioła dla Y'Beriona.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra robota. Y'Berion
Mam już
Okej,
Powiedział.
dość tej paplaniny.
czyli wszystko jest tak samo.
Ludzie zawsze gadają.
Ilość Awast. Ilość doświadczenia jest ta sama.
Y'Berion nie żyje. Nawet.
I co teraz będzie?
Opcje
Jeśli myślisz, że...
Zawsze ufałem i...
dialogowe nie różnią się.
Dlatego... A nie.
Więc to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Jeszcze coś.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Tak więc komentujcie, subskrybujcie, etc., etc. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!